Jak mogłeś, mówi mi, przez ciebie moja łzy. To widok przykry dość. Dostanie smaczną kość. Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, kłębuszek, jest między nami sympatii nić. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być. Zaraz przybiega, by ze mną być.
Jestem tegoroczną maturzystką Liceum Plastycznego w Grudziądzu. Tutaj mamy pracę z, z początków lat, z klasy drugiej. Tutaj mamy pracę rysunkową z trzeciej, która była na konkurs, ale nic nie zajęłam. Potem wraz z, z kolejnymi latami zarówno mojej styl, jak i format obrazu zwiększał się. I tutaj mamy pracę z czwartej klasy, format sto na siedemdziesiąt i tutaj widać właśnie, jak mój styl ewaluował, zmieniał się. Tutaj mamy pracę, którą wykonywałam na reklamie wizualnej. Są to prace dyplomowe, które miały przed, przedstawiać obrazki, ilustracje do bajek. Natomiast tutaj mamy jedną trzecią części pracy również dyp-, dyplomowej z rysunku i malarstwa. Kolejne dwie prace znajdują się nadal w mojej szkole.
Mnie, jak ja samo jak i koleżankę Krystynę, interesuje haft krzyżykowy. I ja zaczynałam od takiej właśnie od takiej wielkości obrazka i później coraz, coraz większy. I weźmy właśnie jeden haftek taki, no dużo tam krzyżyków nie było, ale tak około dwadzieścia dwa tysiące. Aż doszłam do obrazu dużego i tu jest, w tym obrazie jest sześćdziesiąt osiem tysięcy dwieście krzyżyków. Także ja ten haft bardzo, no, no można powiedzieć, że pokochałam go, bo lubię nawet przy nim siedzieć nawet do trzech, czterech godzin. Jak wieczorem siądę zamiast telewizora właśnie ten haft <laughs> Wyszywam. I w tym obrazie jest sześćdziesiąt kolorów. Także i ja jeszcze, tu jest, na tym obrazku jest pokazane, że jest gotowe jest tło, a mnie właśnie to nie tak, nie tak mnie nie ciągnie, jak sobie znów obraz przy, przy, dać sobie przysłać taką książeczkę, <laughs> nie wiem, jak to się nazywa, książeczkę i wtedy z tej książeczki tam sobie pisakiem kropeczki naznaczam i dopiero wyszywam. Tak? To mnie, i jak wtedy ja wyszywam, to wtedy mnie to właśnie to cieszy, że jak to się tam wtedy wyłania ten obraz po kolei, jakoś mi, z miesiąca na miesiąc można powiedzieć, bo tam się ma jeszcze inne prace. Ma się. A koleżanka też, właśnie tu też są jest koleżanki obrazy, także może też się coś pochwalić na temat tych.
No mi to zaimponowało, koleżanka mnie nauczyła wyszywać i bardzo to pokochałam, tak jak i Krysia. I w wolnych chwilach, kiedy chcę się odprężyć, kiedy chcę się uspokoić, bo nieraz wiadomo w życiu różnie bywa, to sobie usiądę spokojnie, wyciągam sobie i haftuję, nie? To zawsze człowieka uspokaja i, i jest wszystko ok.
No ale ty jeszcze się interesujesz innymi rzeczami. Ty masz jeszcze, jeszcze właśnie takie na, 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 na wielkanocne kurki.
Kurki wielkanocne, tak, to szydełkiem i tak.
Właśnie, i właśnie jeszcze, i jeszcze takie zauważyłam, że taką nową nowoczesność coś zrobiłaś. Choinkę, na choinkę.
No to są takie bombki na większe choinki. To jest na, na bazie styropianu. To się nakleja na to tło. Tu jest atłasek czerwony i w pasmanterii kupuję różnego rodzaju koraliki, tasiemki. Co się da, to przyklejam, co, żeby usztywnić bardziej i to wtedy igłą w styropianie wiadomo, że można ładnie poprzeszywać. A efekt widoczny, nie, że
No, będzie, będzie, przyjdę do ciebie na tego, na wielka, na, na gwiazdkę.
także można zawiesić i, i zawsze jest coś nowego.
Oprócz tych technik, które przedstawiły moje przedmówczynie, jeszcze w naszym klubie rękodzieła artystycznego możemy się nauczyć malowania na szkle. Piękne rysunki. Tu jeszcze, no takich mamy bardzo dużo. Również zabawkę ze skrawka. To akurat jest zabawka, to jest dama, też wykonana taka z resztek materiału. I takie zabawki z takiego skrawka właśnie możemy wykonywać i tutaj w tym klubie się nauczyć. Co jest jeszcze tu takiego pięknego? Proszę Państwa, to są kwiaty z liści wykonane. Jest to taka młoda dziewczyna, do której za chwilę też podejdziemy, to, która wykonuje różne rodzaje kwiatów, a to jest właśnie kwiat z liści klonu. Takie piękne kwiatki. Pani Stasia wykonuje pracę Jest to koronka klockowa, jest to koronka bardzo rzadko spotykana, bardzo trudna, jak już widać. Plącze tu się wszystko w taki, na takich, jak się nazywa to?
Klocki.
Klocki, tak, bo klockowa. I może pani Stasia nam powie troszeczkę o tej koronce.
To są wyto... Klocki wytoczone są z drzewa, najlepiej z drzewa klonowego. To musi być drzewo liściaste. Upięty wzorek jest na wałku, który trzeba wykonać samemu, bo niestety nie można go kupić. Wykonany jest z trocin drzewa liściastego, żeby nie było żywicy, dlatego że przepina się wzorek szpileczkami, które następnie, jak, jak po wykonaniu całej koronki, trzeba zdjąć i prawa strona jest od spodu.
Tak, jest to bardzo mozolna praca tutaj.
To jest na zasadzie przeplotu. Para klocków w jednej ręce, para klocków w drugiej ręce i na zasadzie przeplotu. I wbicia szpileczki.
Kolejna pani trzyma też takie dziwne urządzenie.
I prze, tak.
Jest to czółenko i wykonuje frywolitkę. Czy pani coś nam tu powie? Łatwa, trudna praca?
Jak się ktoś nauczy, to szybko. Ale żeby się nauczyć, to trzeba trochę czasu poświęcić.
No właśnie. Właśnie zachęcamy do wykonywania i do uczenia się frywolitki. Tutaj panie wykonują pracę na drutach. Są to najpopularniejsze prace, ale są to piękne. Wykonują szale, czapki, swetry. Tu pani wykonuje piękną złotą nitką pracę na szydełku. Tak, będzie to bardzo ładna praca szydełkowa. Tak, gwiazdkowa gwiazdka się zbliża i będzie to opaska prawdopodobnie. A teraz tutaj podchodzimy do takiej młodej damy, która wykonuje piękne kwiaty. Wykonuje piękne kwiaty z, z różnych materiałów. Z krepy, z bibułki, jak już mówiłam wcześniej, z liści. Kiedy się przypatrzymy tym wszystkim kompozycjom, są to piękne kompozycje. Wyglądają naprawdę jak żywe. Te wszystkie właśnie bukiety są tu wykonane podczas zajęć rękodzieła artystycznego. Pani tutaj wykonuje makramę.
Plączę sznur.
Makramę z, ze sznurka.
I bardzo narzeka, ponieważ musi, tak, nie ma takiego sznurka już w sprzedaży i takie, takiej makramy nie będzie już mogła wykonywać, bo to jest sznurek, który właśnie jest naj...
Nie ma sznurka. Od snopowiązałki albo od, y, albo od snopowiązałki, albo od y, prasy. Ale musi być ten kosmaty.
Nie widzimy na szydełku wykonane piękne jajka świąteczne, wielkanocne. Do Wielkanocy jeszcze jest trochę czasu, ale i na pewno również panie wykonują bombki szydełkowe.
Nie, akurat tego właśnie nie robię.
Nie, nie, też właśnie można takie piękne bombki też na szydełku wykonać.
Właśnie nie. Tylko jajka.
A teraz zapraszam na występ Jony Szmejchel. Jona Szmejchel w naszym ośrodku kultury śpiewa od dwóch lat. Śpiewa, również brała udział w przeglądzie.